Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jak już wiecie po tytule, dzisiaj testujemy Avon. Długo wyczekiwany, <laughs> nieco z opóźnieniem, ze względu na moją niedyspozycję, że tak powiem, na ustach, która mi wyskoczyła no już dobre prawie dwa tygodnie temu. Więc tak, dzisiaj w końcu testujemy nowe pomadki, nowe pomadki hydramatyczne, hydramatowe, nie wiem jak one się dokładnie w Polsce nazywają. Natomiast chodzi mi o Hydramatic wersja Shine. Pierwsze oryginalne, które się pojawiły, były w wersji matowej. Tamte nazywały się Hydramatic Matte. Te mają być piękne, błyszczące, super nawilżające. Także zobaczymy, co z tego będzie, zobaczymy, jak to faktycznie wygląda w praktyce. No ale teoria w katalogu Avon właśnie wygląda tak. Tak wygląda y, strona reklamująca. Jak widzicie, usta błyszczące. Tutaj mamy gamę kolorystyczną e, tych nowych pomadek. I powiem Wam, że one są tutaj są, o, tak się, tak się spojrzałam i mówię, tak od góry wyglądają dość ciemno, jakoś tak dziwnie, ale one są po prostu odwrotnie tak jakby, bo u nas w fokusie ta gama kolorystyczna zaczyna się od najjaśniejszych kolorów, które są na górze i idzie w dół do tych ciemnych. Tutaj natomiast to jest tak troszeczkę pomieszane. W każdym bądź razie ja mam um, któreś z tych tutaj dolnych kolorów, um, dwa takie chyba wydawałoby by mi się, że były one w katalogu najjaśniejsze, ale mam też dwa, które są gdzieś tutaj. Zaraz, zaraz wszystkie kolory Wam pokażę i zaraz wszystko zobaczymy. Więc testujemy dzisiaj cztery kolory. Cztery kolory pomadki hydramatic Shine. I zaczniemy chyba od Soft Nude. Tak prezentuje się opakowanie. Wygląda identycznie jak opakowanie pomadek um, tych w wersji matowej. Tyle tylko, że oczywiście wersja matowa jest, że tak powiem, w opakowaniu matowym, o wykończeniu matowym, a ta Shine jest w takim, jak pewnie widzicie, teraz światło się odbija, w takim tradycyjnym, że tak powiem, błyszczącym um, opakowaniu. Ale obydwie są różowe, obydwie są dokładnie tego samego kształtu, okrągłe, różowe. Tak to mniej więcej wygląda. Więc pierwszy kolor Soft Nude to jest, tak jak Wam wspomniałam, tutaj najjaśniejszy. W katalogu on wygląda w miarę ciemno, natomiast no ja dzisiaj mam w miarę dobre światło. Nie jest dzisiaj jakiś super jasny, słoneczny dzień, ale nie jest to taki bardzo, bardzo ciemny, więc nagrywam przy świetle naturalnym, powinno być to w miarę dobrze widać. Natomiast no tutaj w katalogu on nie wygląda jakoś super jasno, wygląda w miarę ciemno, jak na taki nudziakowy kolor. Na żywo Prezentuje się to w ten sposób. Ja tak sobie myślę, że najpierw wszystkie Wam pokażę, wszystkie zesłoczuję, a potem dopiero będę nakładać je na usta. Chyba tak będzie najłatwiej. Więc to jest Soft Nude. I zaczniemy może od tej strony. Mhm. Soft Nude, tak się prezentuje na dłoni. Kolejny kolor z tych też jaśniejszych to kolor Peach. Tamtego Wam nie pokazałam, ale wierzcie mi na słowo, że to <laughs> był Soft Nude. Kolor Peach to jest tutaj w tej gamie, to jest, to jest ten trzeci kolor tutaj, czyli wygląda mniej więcej w ten sposób. Ma być po prostu nieco bardziej, w porównaniu z tym Soft Nude, on ma być taki nieco bardziej, tutaj przynajmniej wygląda na taki nieco bardziej pomarańczowy, ale nie wiem, ten Soft Nude wydaje się dość pomarańczowy, chociaż w katalogu on tak nie wygląda. W katalogu wygląda tak bardziej brązowawo. Tak wygląda sama pomadka. Dużo się naprawdę nie różni. One się tak naprawdę wizualnie, nawet pokazywałam Wam w moim zamówieniu pomadka przy pomadce, to tak ze sztyftu niewiele się różnią. Zobaczymy, jak będzie teraz na dłoni, no i oczywiście na ustach będzie chyba widać najlepiej. No ale zobaczmy porównanie. Ok, tak one wyglądają, znaczy tak wyglądają w porównaniu na dłoni. Faktycznie różnica jest niewielka, ale jest. Ten jest bardziej właśnie pomarańczowy, ten jest bardziej, mam wrażenie, w tonacji takiej nieco bardziej różowej. Nie wiem, jak to odda oczywiście oko aparatu, ale mam nadzieję, że widzicie ten. Ja miałam wrażenie, że to będzie taki bardziej neutralny, taki bardziej beżowy, ale on jest strasznie pomarańczowy, a ten z kolei jest, no, chyba nieco bardziej twarzowy, bo taki jest delikatniejszy, nieco cieplejszy. Powiedziałabym, że nawet wpada w taki bardzo delikatny koral. Więc to jest Peach. Kolejny to Mauve Cream, który jest, a tutaj akurat jest pomiędzy tymi, więc powinnam tak jakoś inaczej trochę pojechać chyba. Ale to nie jest jaśniejszy kolor, na pewno nie. Bo zobaczcie, to już ze sztyftu widać, że on jest nieco ciemniejszy, chociaż one w sztyfcie wszystkie wyglądają praktycznie tak samo. I w katalogu on jest tutaj tak jakby pomiędzy. To są te trzy, trzy tutaj um, najjaśniejsze kolory, ja je mam wszystkie i to jest właśnie ten tutaj środkowy. Um, Także on wydaje się być nieco ciemniejszy, Mauve Cream. No i zobaczmy.
To jest Mauve Cream. I on już naprawdę nie jest jasny. To jest dla mnie taki średni brąz wręcz. A to są trzy najjaśniejsze kolory, które są w całej gamie. Tu nie ma nic jaśniejszego. Potem już jaśniejsze są róże. Jest na przykład Rose Quartz, który wygląda na taki dość jasny róż. I to, to tyle, jeśli chodzi o takie neutralne kolory. Cała reszta to już są naprawdę dość ciemne, więc jestem zaskoczona, bo to na pewno nie są, ja nie, nie powiedziałabym, że to są jakieś nudziaki specjalne. I ostatni kolor to Marsala, który tak naprawdę spodobał mi się zaraz za pierwszym razem, jak um, wybierałam kolor, pomyślałam sobie, że kupię sobie tylko jeden i bardzo spodobała mi się ta Marsala, ale potem zaczęłam myśleć, a może jednak Mauve Cream byłby lepszy, więc na początku kupiłam Marsalę i Mauve Cream, czyli te tutaj teraz nałożę Wam i pokażę, on jest dużo ciemniejszy i dużo bardziej różowy. I tu już widać różnicę. Tu już widać różnicę na pierwszy rzut oka, tutaj nie ma nic niezwykłego. Nie ma tutaj dużego podobieństwa. Natomiast w katalogu on nie wygląda aż tak różowo. Marsala jest tutaj, tak, tu gdzie trzymam palec. To jest Marsala, więc w katalogu te próbki, no one nie są jakieś takie bardzo różowe. Wydaje mi się, że to będzie dużo ciemniejsze, ale zobaczmy. No i tak prezentuje się kolor Marsala. Teraz macie wszystkie te kolory na dłoni. Teraz tak, to jest um, Soft Nude, Peach, Mauve Cream i Marsala. I naprawdę ta Marsala tutaj w katalogu aż tak ciemno nie wygląda. Moim skromnym zdaniem, ale mogę się mylić. Teraz światło się odbija, to pewnie nie, za wiele nie zobaczycie. Ale no nie wiem, tak to tutaj w tym katalogu wygląda nieco inaczej. Zdecydowanie na żywo ta Marsala wygląda dużo ciemniej. Tutaj w katalogu ta Marsala wygląda bardzo podobnie jak Mauve Cream i myślę, że ten kolor to będzie chyba taki najbardziej dla mnie. Tak mi się wydaje. Ta Marsala jest troszeczkę zbyt różowa, ale zobaczymy, jak nałożę ją na usta. Może mi się akurat spodoba. Jedziemy od, tak jak je zesłoczowałam, czyli od tych najjaśniejszego koloru. Tak mi się wydaje, że to jest, no tak w sumie wygląda najjaśniejszy. I tak sobie pojedziemy. Nie będę używać żadnych konturówek, ani nic takiego, żeby nie zaburzyć tego koloru. Ja starałam się zetrzeć podkład, który ewentualnie mi się tutaj dostał, więc Praktycznie moje usta są po prostu gołe. I dość suche, więc zobaczymy, jak faktycznie z tym nawilżaniem tutaj jest połysk, ale czy ja bym, czy ja wiem, czy one są aż tak błyszczące? No nie wiem. Mają mieć ten środek hialuronowy bardzo nawilżający, także jedziemy Soft Nude jako pierwszy, żeby nie było. I zobaczymy, jak on wygląda na ustach. Jestem nieco bliżej. Możecie nieco lepiej zobaczyć, jak ten kolor się prezentuje. Mm. Teraz tak. Ona jest dość twarda. Nie wiem, może z czasem to się troszeczkę, wiecie, zużyje. Ale przyznam szczerze, że dość ciężko się ją nakłada. To nie jest taka bardzo kremowa pomadka, która wręcz rozpływa się. Teraz jak już ją mam na ustach, to faktycznie czuję taką bardzo przyjemną kremowość, takie fajne nawilżenie. Nie jest ona super błyszcząca, powiedziałabym, że to jest wykończenie takie lekko satynowe. No i ten kolor to nie jest zdecydowanie mój kolor. Na mnie on wygląda bardzo, ale to bardzo pomarańczowo, także tak jak myślałam, odpada. Ścieramy i nakładamy następny. Kolejny na mojej dłoni to kolor Peach, więc pojedziemy z kolorem Peach. Tak się prezentuje kolor Peach. Teraz tak jak ja tutaj patrzę w lusterko, to też nie jest mój kolor. To jest też taki dość pomarańczowawy, ale w nieco inny sposób niż ten poprzedni. Tamten poprzedni był tak jakby jeszcze bardziej miał więcej tego takiego ceglastego pomarańczu. Ten jest nieco bardziej stonowany, ale nadal pomarańczowy, a ja takich kolorów nie lubię, nie czuję się w nich za dobrze. No i też nie sądzę, żebym jakoś super w tym kolorze się dobrze <laughs> prezentowała, także, e, także nie. E, natomiast jest to kolor Peach. Czego zapomniałam wspomnieć, to ta, podobnie jak te pierwsze wersje matowe, e, Hydramatic Matte, tak i ta ma taki lekko owocowy zapach, przynajmniej ja myślę, że to jest owocowy zapach, tak on mnie się kojarzy. I jak poliżę usta, to ma taki dziwny, kwaskowy smak, taki jakby właśnie mm, lekko cytrusowy, taki lekko kwaskowo-owocowy smak. Więc jestem ciekawa, czy jeżeli Wy posiadacie tą, tą pomadkę, to czy Wy macie takie same odczucia jak i ja, że ona ma właśnie taki mm, smak.
Oczywiście to się, wiadomo, po kilku razach język się przyzwyczaja, ale faktycznie ma, może to jest ten wkład z kwasu hialuronowego, ten, ten biały środek, może to daje taki specyficzny smak tej pomadce, ale na ustach jest ona bardzo przyjemna, znowu kremowa. Mam faktycznie wrażenie, że jest dość nawilżająca, ale kolor nie mój, nie czuję się w nim dobrze, więc ostatnie spojrzenie i jedziemy z następnym kolorem. Kolejny kolor na mojej e, dłoni, na mojej ręce to kolor Mauve Cream. I myślę sobie, myślę sobie, że potencjalnie to jest, to jest ten, który sobie zostawię, natomiast no zobaczymy, jak on będzie wyglądał, ale to jest taki najbardziej obiecujący z tych wszystkich kolorów, także trzeci kolor Mauve Cream. Hmm. I w tym kolorze, moi kochani, czuję się już zdecydowanie lepiej. To już są moje rewiry. Um, I tak, myślę, że to jest to jest to. To jest wygrany kolor. Jest on nadal w miarę jasny, w miarę delikatny, ale nie jest taki ani trupi, ani super pomarańczowy jak te dwa pierwsze, które <laughs> testowałam, bo no naprawdę ta, ten odcień pomarańczy mnie akurat nie leży. Tutaj ewidentnie już widać, zresztą widać też z tych próbek na mojej dłoni, że ten jest bardziej właśnie taki brązowy, bardziej, zobaczcie jak mój kolor paznokci w tym momencie, czyli taki nudziakowy brąz i w takich kolorach ja się czuję osobiście najlepiej. Można by to opisać jako kolor brudnego różu, czyli coś, w, co ja dzisiaj akurat mam na sobie, taki sweterek właśnie to jest też kolor takiego brudnego różu i w takich kolorach w makijażu, jak i normalnie do noszenia w ubraniach ja czuję się osobiście najlepiej, najbardziej komfortowo i myślę, że ten kolor dość dobrze komplementuje, że tak powiem, kolor mojej skóry, czy kolor, odcień mojej <laughs> może cery w ten sposób i ogólnie moją urodę, czyli kolor moich włosów i tak dalej. Jedziemy z ostatnim kolorem. I ostatni kolorek Marsala, czyli ten w moim posiadaniu najciemniejszy i najbardziej różowy. Zobaczmy.
Kolor ewidentnie dużo ciemniejszy niż te trzy pozostałe. Powiem Wam, że jest naprawdę bardzo ładny. Może nie do końca mój, bo ja faktycznie dużo lepiej czułam się w tym poprzednim, ponieważ był nieco jaśniejszy, taki mm, no bardziej dzienny, ale powiem Wam, że ten kolor Marsala dla wielbicielek takiego nieco bardziej wyrazistego różu, wow, bardzo mi się podoba. Naprawdę, no, to jest całkiem fajny kolor. Trochę mi zajęło na nałożenie go. Nie dlatego, że nie chciał pokryć czy coś takiego, tylko bez konturówki ja tak już do końca nie potrafię, wiecie, ładnych linii wyrysować, mimo że te pomadki są bardzo ładnie zakończone, dość ostro, ładnie ścięte, także tutaj nie ma problemu nawet bez konturówki, żeby sobie te usta wyrysować. No ale mnie się tutaj coś nie zgadzało tak do końca, także trochę mi to czasu zajęło. Natomiast mm, ta była najbardziej miękka w nakładaniu, taka najbardziej przyjemna. Jak wspomniałam, te pierwsze, zwłaszcza ten pierwszy i drugi kolor, były bardzo twarde, takie wręcz ciągnące się po ustach. Ta od początku była już taka bardziej kremowa, może tak. Więc nie wiem, czy to jest kwestia pigmentu, um, no bo formułę teoretycznie mają wszystkie takie samo, taką samą. Natomiast, no nie wiem, ale akurat ten kolor nałożył mi się najłatwiej i w tym sensie taki był najprzyjemniejszy, najszybciej tak jakby się rozłożył po ustach, o wiecie, o co mi chodzi. No i ten kolor jest naprawdę bardzo przyjemny. Bardzo przyjemny. Hmm. Nie wiem, czy dla mnie, ale ja myślę, że ze wszystkich tych kolorów, które prezentują się na mojej dłoni w ten sposób, do mojego odcienia, że tak powiem, mojej karnacji, najbardziej pasuje właśnie ten, czyli cream, mouth cream. Um, te odpadają kompletnie. Dwa pierwsze nie, zdecydowane nie um, wracają do Avonu. Natomiast ten, przypuszczam, że ze mną zostanie. Ten, muszę się nad nim zastanowić. Muszę się zastanowić, czy będę go często używała, bo nie chcę, żeby mi leżał. Więc um, tak. Poczekam na Wasze opinie, zobaczę, co Wy macie do, na ten temat do powiedzenia, który kolor Waszym zdaniem najlepiej do mnie pasował albo najładniej na mnie wyglądał, ale No i ja tutaj naj, naj, najbardziej skłaniam się właśnie ku temu trzeciemu. Kochani, to tyle. To wszystkie kolory, które ja posiadam. Oczywiście to nie są wszystkie kolory, które są tutaj dostępne w katalogu, bo w katalogu macie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. A że teraz katalogi są identyczne, to domyślam się, że i gama kolorystyczna jest identyczna. Jak i <clears throat> u Was, jak i u nas. Więc tak, moi kochani, tak prezentują się wszystkie kolory. Myślę, że te czerwienie też mogło być całkiem przyjemne, tym bardziej, że jest to pomadka nie aż tak super błyszcząca, jak um, spodziewałam się. Ma przyjemny połysk i ma naprawdę, im dłużej jest na moich ustach, tym moje usta czują się dużo bardziej komfortowo, dużo bardziej nawilżone niż przed nakładaniem tych wszystkich pomadek i to jest naprawdę e, fajne, że przetestowałam cztery pomadki i moje usta nie czują się wysuszone, nie czują się źle, bo te pomadki są <laughs> nawilżające. Bo zazwyczaj jak testuję jakieś pomadki, to to pocieranie chusteczką i nakładanie, wiecie, koloru po kolorze sprawia, że moje usta na samym końcu krzyczą na mnie. <laughs> Są naprawdę piekące i takie nieprzyjemne. A tutaj nie ma takiego uczucia, więc z pewnością z tym nawilżeniem okej, Avon, oddaję Ci honor. Faktycznie formuła jest bardzo przyjemna i można powiedzieć, że nawilżająca. Przynajmniej takie są moje osobiste odczucia. Dajcie mi znać, kochani, czy Wy zdecydowaliście się na zakup którejkolwiek z tych pomadek, a jeśli tak, to jaki kolor zdecydowaliście się sobie kupić. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, moi kochani, do zobaczenia następnym razem. Buziaczki, pa!